Cześć wszystkim, Rafał z tej strony. Mamy sobotę, 15 dzień marca, godzina 11. Termometr pokazuje jakieś 4 stopnie. Jest słonecznie, ale nie jest to takie przyjemne słońce. Wiaterek wieje od strony wschodniej bodajże. I dzisiaj pójdziemy na pasiekę zerknąć do dwóch rodzin, które w tamtym tygodniu były łączone. Zakładam kapelusz, bo widzę, że pszczółki zaczęły latać pomimo niskiej temperatury. Ale to zobaczymy za chwilę. I tak, po kolei. Jedna rodzinka, druga rodzinka, bezmateczne. One początkowo miały powędrować. Jedna do tego ula, druga do tego ula. Jednak do tego ula stwierdziłem, że bo gdy przyszło do przekładania tych rodzin pod koniec dnia, gdy temperatura już spadła, słońce było już nisko, pszczoły powracały z lotów i tutaj jest sporo więcej pszczoły było niż w ulu tamtym, w którym, jak wiecie, tam też była dosyć słaba rodzinka. No i tutaj był taki dosyć słaby odkład. I dwie rodzinki były, jedna rodzinka była tu wrzucona, druga rodzinka tam była wrzucona. Użyłem do przekładania zapachu z jakimiś lawendowymi kroplami bodajże. I po prostu ramki z pszczołami spsikałem prosto do ula. Zaraz Wam pokażę, jak ja to zrobiłem. Ale jeszcze właśnie co do tego przekładania. Gdy przekładałem obie rodziny, obie były bardzo głośne, buczały. Ewidentny stan bezmateczny, żadnej matki, żadnych jajek, poza jajkami w mateczniku w jednej rodzince. Było kilka mateczników, po 2-3 jajka w jednym mateczniku było poskładane. Ja te mateczniki zlikwidowałem i rodzinkę przerzuciłem. Zaglądamy do pierwszej. Oczywiście nie mam zamiaru tutaj grzebać. Może zdejmę powałkę. Ja to zrobiłem tak. 4 ramki, które są teraz w środku, to były ramki oryginalnie w tym ulu. Ja te ramki zsunąłem na sam środek, tak żeby zrobić miejsce po jednej i po drugiej stronie, że matka, która chodzi sobie gdzieś tutaj, chodziła, żeby ona nie miała styczności bezpośrednio z pszczołami dokładanymi.
Tak więc część, dwie, czy tam, nie wiem, to dwie albo trzy ramki były z tej strony włożone i tak samo z tej strony. Żeby te pszczoły wkładane nie znalazły się w bezpośrednim kontakcie z matką, która była w tym ulu. I co do jeszcze przekładania, samego przekładania, gdy je przerzucałem, one bardzo głośne były, sygnalizowały stan bezmateczny i dosłownie 20 minut, 25 minut w ulu była cisza. One tak jakby zaakceptowały tą nową rodzinkę, czy łączoną rodzinkę. Po 20-25 minutach już była cisza, już nie było słychać, żeby coś tutaj się działo, żeby one się zgryzały, walczyły, czy coś takiego. Tak samo tu, jak i w tym ulu. Tak samo. Bardzo ładnie zostały przyjęte. Jak widać, pszczółki teraz jest. Ja tutaj powkładałem ramki, na których było najwięcej pokarmu z tych rodzin, które były w tych rodzinach bezmatecznych, tak żeby im pokarmu nie zabrakło. Zobaczcie, pszczoły są po środku, tak jak oryginalna rodzina siedziała. Idziemy do drugiego ula. Tutaj sytuacja wygląda następująco. Jak widać, tych pszczół nie ma nie wiadomo jak dużo. Tutaj widzę puste przestrzenie pomiędzy ramkami. Na pewno trzeba będzie tych ramek zabrać. Dwa ze trzy przynajmniej. Jeszcze ja wyciągnę te ramki i zerkniemy, co się dzieje na dennicy. Co się dzieje na dennicy? Czy tam nie ma, czy... No bo tak jak wspominałem, one bardzo ładnie się połączyły, ale to było moje pierwsze spostrzeżenie. Zobaczymy, co tu się dzieje.
Tak, to jest ramka do zabrania. Tutaj jest trochę pierzgi i pokarm zasklepiony. Ale one tych ramek nie obsiadają, także o tej porze roku już można je wycofać. No, obronne są. Szkoda, że dymu nie wziąłem. Pokarm. Pokarm, jeszcze więcej pierzgi. W sumie to trochę szkoda im taką ramkę zabierać. Ale też nie ma co ich trzymać na zbyt szerokim gnieździe, bo to teraz nie ma sensu. Również pokarm. I tu pokarm. Tutaj taka jasna ramka, to pewnie była ramka. No. Jest pokarm. To była ramka oryginalna z tego ula. Więc zrobimy tak. Tą jasną ramkę zostawimy, bo tam dalej jest już czerw. Tu chyba było najwięcej pierzgi, tak? Tu wsadzimy na skraj. Dennica, jak widać, jest czysta. Nie ma żadnych martwych pszczółek. One się tu nie zgryzały, bo gdyby zaszła tu jakaś walka, to one na pewno by walczyły. No, jakby coś się działo złego, to tam by było pełno martwych pszczółek. I teraz zsuniemy to trochę, zacieśnimy im to. A, jeszcze tam jest czerw zasklepiony. Zamykamy. Delikatnie, żeby... Szkoda, że dymu nie wziąłem, ale sądziłem, że będę zacieśniał. O. Mniejsza powierzchnia do ogrzania. Czy tu są jakieś pszczółki? Nie. Od razu zmieciemy. No wychodź. Mhm. Zamykamy.
Te rameczki pójdą do magazynku. A więc pomimo mało sprzyjającej temperatury pszczółki latają. Nie dziwi to trochę, biorąc pod uwagę ilość czerwiu. Zapewne pszczoły latają po wodę, bo nie widzę, żeby nosiły jakiś pyłek. I tak, pszczółki mają się dobrze. Chyba na chwilę obecną nic bardzo się nie wydarzyło niedobrego. Ostatnio przy tym ociepleniu, jak wiecie, sprawdzaliśmy gniazda pod kątem pokarmu, czy matki wszystkie są. No, oczywiście dwie zaginęły gdzieś w akcji. Pokarm jest na chwilę obecną, ale to też, no tak jak sami u siebie zapewne zauważyliście, one już ruszyły z rozwojem i teraz trzeba mieć to na uwadze, że tego pokarmu będzie szybko ubywało, a zwłaszcza, że przyszło ochłodzenie i z minusowymi temperaturami nad ranem. Pójdźmy może nad staw. O, tam. Zobaczmy, czy wierzba kwitnie. I tak, jesteśmy nad stawem. Pszczoły oczywiście wodę pobierają. Wierzba już też zaczyna u mnie kwitnąć. Pszczółek na niej nie widać. Jest zimno, może za zimno na pylenie. Ale jak widać tutaj zaczęło się ładnie zielenić. Chociaż o, tam jakaś pszczółka lata sobie. A więc łączenie wydaje mi się, że przebiegło poprawnie. Na przebitkach widzieliście pszczoły noszące wodę ze stawu. Wierzba zaczęła kwitnąć, chociaż zimno jest. Naprawdę jest nieprzyjemnie, dziwi mnie to, że pszczoły latają, chociaż no, czerw muszą wychować. Potrzebują wody. Jeszcze mam jedno pytanie do osób, które sieją poplony dla pszczół, a mianowicie chodzi mi o siewnik. Kupiłem sobie siewnik do siania poplonów, ale nie dostałem żadnej rozpiski czy tabeli wysiewu, jak mam siać, i chciałbym, żeby ktoś chociaż trochę mnie nakierował, o jakie wartości tu chodzi. I tak, mam taki siewnik. On jest z firmy Formag. Silniczek elektryczny, mieszalnik. Tak, tam jest silnik od mieszalnika. I tutaj mam panel sterujący, czyli włącznik od mieszadła, rozsiewacza, potencjometr i żeby ktoś mniej więcej mi określił, jak ma być uchylona ta zasuwa, na przykład do siewu facelii, z jakimi obrotami to ma się rozsiewać i może na jakiej wysokości jeszcze mniej więcej jeździć z tym siewnikiem, z tym rozsiewaczem. Mam go zamiar umocować na tura do traktora, nie wiem jak to odmienić, do tych wideł. Jeszcze jakoś muszę pokombinować, jakieś blachy tam dać, przykręcić go, żeby w miarę stabilnie to stało. I z tyłu za traktorem będę ciągał bronki, żeby od razu to zagrabić. Jak ktoś ma jakieś przemyślenia, doświadczenie, to będę wdzięczny za informacje w komentarzach. Tak, wiem, można zawsze jakiegoś rolnika poprosić o to, żeby mi ten kawałek zasiał, ale chyba nie na tym rzecz polega. Wolałbym być bardziej samodzielny i robić to wtedy, kiedy mam czas, kiedy jest odpowiednia pogoda. Może dzisiaj coś zrobimy na polu? Jeszcze zobaczę. Wosk już zacząłem topić z ramek, które były odebrane ostatnim razem od pszczół przy zacieśnianiu gniazda, przy centrowaniu. Na dzisiaj to by było na tyle. Jak się komuś podobało, zostawcie jakąś łapkę, subskrypcję. Na razie, cześć.